Kolejny odcinek z trasy. Tutaj jest product placement. Czapeczka super daje radę. Basieńka poprosiła o chwileczkę dla swoich plecków. A jesteśmy w Thorsmork. Czyli mamy jeszcze do schroniska, myślę, z 5 km. Ale już się zaczął las Thora. O, <laughs> kurwa, niezły jest, naprawdę. Znaczy, powiedziałbym, że to jest jakiś taki zagajnik Thora, może jakaś taka, nie wiem, niewielka kępka krzaków Thora. No proszę, kurwa, proszę, żeby nie było. Las. Las w stylu islandzkim, kurwa. Pięknie. Prawda, Basia?
Cudowny, jak nasze pomidorki.
Basia mówi, że nasze pomidorki większe, kurwa. Oczywiście, że większe. Poza tym wszędzie jest czarna plaża, porośnięta krzaczorami. Cały dzień dzisiaj tak idziemy. Trochę się nam pogoda zepsuła, znaczy jest tak szaro-buro. I na przykład dzisiaj na Fimmvörðuháls byśmy nie weszli, bo jest szczyt totalnie we mgle. Liczę na to, że Basia się ze mnie śmieje, że się sprawdza prognoza sprzed 4 dni, ale się sprawdza. A na jutro miało być pięknie. Jedynie tam jakiś przelotny deszczyk w okolicach.
Pokazuje dzisiaj, że jest słonko za chmurami i czasami więcej słonka, czasami więcej chmur i 9 stopni, a jutro ma być 10 stopni.
Dotarłaś do tego?
I ma być podobnie. Ale ja włączę taką, nie, taką wzięłam normalną.
Nie no, Weatherist musisz wziąć. Tam będzie widać na mapie dokładnie co i jak. Kurwa, jakieś tam... No. Co jeszcze miałem powiedzieć? Wyszliśmy z krainy, jakby z grudy... Zaciąłem się. Wyszliśmy z Bełchatowa. Teraz idziemy, chuj gdzie. Widoki takie łose. No Islandia, w zasadzie pięknie, pięknie chłonę. Trzeci dzień już. Kurwa leci, po prostu ten czas leci, nie? Strasznie. Dziwna historia. Nie chce się jeść, nie chce się pić, nie jest zimno. Nie chce się spać. Basia się śmieje, że jemy po 2000 kalorii, może w porywach. Nawet się tak zmartwiła wczoraj. Ja po sobie nie widzę, żebym chudł. Może przyjadę do Polski, to się zdziwię, ale nie sądzę.
Nie pada dzisiaj.
Gdzie nie pada?
<laughs> Tutaj jest słonko.
No faktycznie jest słonko.
Chmurami, nie, trochę chmury, trochę słonka.
A weź zobacz na jutro. Ważniejsze jest na jutro.
A jutro to tylko nie pada.
Dobra, idę do niej. Sorry, bye.